Gmach sądu był zimniejszy niż się spodziewałem. Nie fizycznie, ale duchowo. Wyszedłem z kopertą Manila, moja dokumentacja rozwodowa była zapieczętowana wewnątrz i serce, co do którego nie byłem pewien, czy jeszcze działa. Czternaście lat małżeństwa zakończyło się kilkoma podpisami i skinięciem głowy od sędziego rady. Nikt nie płakał, nikt się nie kłócił. Tylko cisza, taka, która krzyczy, kiedy wszystko inne ucichło. Nie miałem ochoty wracać do domu, nie że był to już naprawdę dom. Dom teraz należał do niej. Spakowałem swoje rzeczy noc wcześniej i załadowałem samochód dwoma walizkami i swoim zużytym egzemplarzem Zabić Drozda. Wszystko inne zostało w tyle. Wydawało się to łatwiejsze, czystsze. Nie mając dokąd pójść i nie mając apetytu na towarzystwo, zameldowałem się w tanim motelu przy drodze na obrzeżach miasta. Migający neonowy znak głosił: wolne pokoje, kabel, stawki tygodniowe. Dywan był poplamiony, powietrze zatęchłe, ale było cicho. To było wszystko, czego potrzebowałem. Recepcjonistką była kobieta we wczesnych sześćdziesiątych latach życia, o ostrych oczach i zmęczonych rękach. Spojrzała na mnie, jakby już to widziała. Mężczyznę z czerwonymi oczami, bez pierścionka i walizką przygiętą od żalu. Kiedy podała mi kartę kluczową, powiedziała cicho: Pokój dwieście siedem. Nie martw się, wiesz, ten ma dobre łóżko. Wyglądasz na kogoś, kto nie spał od dawna. Zatrzymałem się, pół zaskoczony jej tonem, nie współczującym, nie wścibskim, po prostu wiedzącym. Trudny dzień? Zapytała, nie patrząc w górę. Kiwnąłem głową. Po prostu podpisz papiery. Uśmiechnęła się powoli, smutnym uśmiechem. To wieczór, masz prawo czuć wszystko. Po prostu nie pozwól, by to cię śledziło na zawsze. Pokój dwieście siedem był skromny, pojedyncze łóżko, migocząca lampa i zapach starej wody kolońskiej i dymu papierosowego. Usiadłem na krawędzi materaca i patrzyłem na ścianę. Nie płakałem, nie krzyczałem. Po prostu siedziałem tam, czując się, jakbym nie istniał, jakbym był duchem, nawiedzał swoje własne ciało. Później tej nocy poszedłem do automatu w korytarzu po napój. W drodze powrotnej minąłem znowu recepcję. Recepcjonistka nadal tam była, popijając kawę. Skinęła głową. Chcesz porozmawiać? Wzruszyłem ramionami. Zależy. Czy naliczasz opłatę za terapię dzisiaj wieczorem? Zaśmiała się. Nie, synu. Po prostu żyję wystarczająco długo, by wiedzieć, kiedy mężczyzna sięga po butelkę bólu, która nigdy się nie opróżnia. Usiedliśmy na ławce w pobliżu zakurzonej rośliny w holu. Opowiedziałem jej wszystko, nie zalewając, ale w powolnych, złamanych zdaniach o tym, jak moja żona przestała mnie kochać, o odległości, o tym, jak starałem się bardziej, ale ona mniej.
Powiedziała, że jestem nudny, wyszeptałem. Że stałem się przewidywalny, bezpieczny, jakby bezpieczeństwo było złe. Recepcjonistka spojrzała na mnie długo. Potem powiedziała: Niektórzy mylą komfort z monotonią. Nie zdają sobie sprawy, co mieli, dopóki burza ich nie odnajdzie. Zapytałem, czy była zamężna. Skinęła głową. Raz. Odszedł, gdy zachorowałam. Powiedział, że nie podpisał się na chorą żonę. Więc podpisałam jego dokumenty wyjścia i zbudowałam życie mimo wszystko. Jej głos nie był zgorzkniały, po prostu szczery. Cisza po tym była miękka, życzliwa. Dwóch nieznajomych siedzących z otwartymi ranami, nie potrzebując ich wyjaśniać. Wtedy zdałem sobie sprawę, że czasem uzdrowienie nie przychodzi z rozmowy. Pojawia się, gdy jest się wysłuchanym. Następnego ranka znalazłem notatkę wsuniętą pod drzwi. Była od recepcjonistki. Napisano w niej: Przeżyłeś zakończenie. To znaczy, że jesteś wystarczająco silny, by znaleźć lepszy początek. Nie wracaj szukając kawałków. Pozwól im pozostać złamanymi i zbuduj coś nowego. Opuściłem motel bez mapy, bez planu, a mimo to czułem się lżejszy, jakby jej słowa zdrapały warstwę smutku z mojej skóry. Nie wiedziałem, co będzie dalej. Nie musiałem wiedzieć. Przeżyłem wczoraj. To wystarczyło na dzisiaj. Mijały miesiące. Rozpocząłem na nowo w innym mieście. Znalazłem pracę w lokalnej księgarni. Dołączyłem do grupy wędrowców. Nawet znowu się śmiałem. Ból nie zniknął, ale stał się znośny, jak kamień w kieszeni, a nie głaz na plecach. Nigdy więcej nie spotkałem tej recepcjonistki z motelu, ale jej słowa pozostały ze mną. Kiedy ludzie pytają, jak przetrwałem ten mroczny rozdział, uśmiecham się i mówię, że ktoś przypomniał mi, że najgorszy dzień to nie koniec. To tylko dowód, że lepsze dni wciąż mogą nadejść.